Siemanko, z tej strony Leśnik jeden trzy trzy siedem i zanim zaczniemy, chciałbym wam wszystkim ser- serdecznie powiedzieć, że dzisiejszymi zwycięzcami o obejcowane patyki są, sam jeszcze nie wiem, zobaczcie w komentarzach albo w opisie. Tam będą ogłoszeni zwycięzcy konkursu z filmu o bejcowaniu kijów. Dobrze, więc zaczynajmy. Siemanko, z tej strony Leśnik jeden trzy trzy siedem, a dzisiaj opowiem wam o tym, jak i dlaczego nie lubię Lewiatana. Dobrze, więc pewnego razu zaintrygowała mnie dość mocno reklama Lewiatana, która brzmi: nie zanucę jej, bo copyright. Możecie sobie ją puścić. Brzmi bardzo ciekawie, zachęcająco wręcz. Można powiedzieć, że to jest pewnego sortu musical i więc postanowiłem pojechać do najbliższego Lewiatana. Wpisuję w Google, mówię, świetnie, jest w moim mieście. Idę na drugi koniec miasta. No cóż, wchodzę tam i wtedy doznałem szoku i postanowiłem, że nagram ten film. Od razu po dostaniu się do Lewiatana i doznaniu szoku przyjechałem prosto tutaj do was, do lasu, aby opowiedzieć wam o tym, co tak naprawdę mnie tak bardzo zaszokowało w Lewiatanie. Dobrze, więc zacznijmy od tego, że ich reklama to kłamstwo. Jeden krok, ale nie powiedziałbym, musiałem pójść z domu do promów, czekać trzy minuty, aż prom zacumuje, czekać dwadzieścia minut, aż prom zacznie odpływać i później jeszcze czekać osiem minut, aż przycumuje przy następnej stronie. To już jest dużo. A później przez jakieś trzy kilometry musiałem iść przez drugą stronę miasta, żeby w ogóle dojść do tego sklepu. Ale dobra, mówię, mówię sobie jeszcze, no nie jest jeszcze aż tak źle. Nie, nie może być aż tak źle. Wchodzę, wtedy doznałem szoku i mówię, co to jest Lewiatan? Lewiatan to mityczne stworzenie, ogromny potwór morski, legenda. A wchodzę tam, a to ma metraż dwa na osiem. Przecież to jest szesnaście metrów kwadratowych, tyle to nawet po, tyle to nawet kawalerki nie mają. Mają więcej.
Ale dobrze, mówię, jeszcze nie wszystko stracone. Patrzę w prawo i wiecie, jak w normalnych sklepach są półki z rzeczami, dobrymi rzeczami, tak? Tam to była jakaś dykta postawiona, do tej dykty przybite na siłę gwoździe i na tych gwoździach miały rzeczy wisieć, ale nie wisiały. Te rzeczy leżały na ziemi, na paletach. Nie dało się w ogóle przejść. Wszędzie palety. A jak jest coś szesnaście metrów kwadratowych ma i jest takim tunelem, to ja, ja, jak ja mam się tam poruszać, co? Jak ja mam się tam poruszać? Masakra. Mówię sobie, dobrze, to już nawet ja w szałasie mam półki, tak. A tam nawet na, na haczyki nie chciało im się wieszać. Tylko na ziemi. Na paletach. Ale dobra. Więc mówię sobie, nie mówię sobie nic, bo zauważyłem, jak tam brudno. Jeżeli byście spróbowali zjeść coś, bo oni tam mają osobną jeszcze kasę dla mięs. Jeżeli byście chcieli zjeść coś z mięs, to byście salmonelli dostali i po pięciu dniach umarli. Umarli, umrzeli. Jedno i to samo. Ale mówię sobie, może źle zrozumiałem nazwę. Może, może źle zrozumiałem. Podchodzę do kasy, wziąłem sobie jakiś napój gazowany i mówię, ale sobie dzisiaj wypiję napój gazowany. I patrzę. I już wiem, że źle zrozumiałem nazwę. Widzę. A przede mną taki wielki człowiek. Jak podszedł do kasy, on był taki gruby, że on się rozlał na pół sklepu i z szesnastu metrów kwadratowych zrobiły się dwa. Patrzę na jego twarz, a przez ten cały tłuszcz jego twarz wygląda jak telewizor dwa na dziewięć. Mówię, co jest? I z niego spływa, spływa z niego woda, woda, słona woda. Nie wiem, czy to pot, czy woda morska, wszystkie rzeczy są słone. I mówię, o nie, o nie, może być nie tak. I nagle słyszę, jak on mówi. I ja mówię, nie, to Lewiatan. I zaczynam spierdzielać, spierdzielam jak najszybciej, bo on mi zrobi to, co tym babkom japońskim na plażach. Spierdzielam, mówię, o jak dobrze, że uciekłem. I nagle słyszę za, za sobą małe lewiataniątka i krzyczą: zapłacisz nam za to, zapłacisz nam za to, albo zapłać nam za to, coś w tym stylu, na pewno jakieś groźby. Nie wiem, nie wiem, co tam tak naprawdę może siedzieć pod tą skórą, ale wiem, że nic dobrego. No, ale jak wracając do reklamy i do samej nazwy. Nazwa brzmi Lewiatan, ogromny potwór morski, tak, mitologiczny. Jakbym nie wiedział, co to za sklep i mama by powiedziała, Dominik, idziemy do Lewiatana, to ja bym kurna myślał, że my idziemy do jakiegoś, do jakiejś księgarni z, z powieściami. No niestety, to nie była księgarnia z powieściami. Jak miałem sześć lat, to się zawiodłem. No ale cóż, takie jest życie.
I później idę w myślach, w myślach idę i mi się przypomina. Z reklamie jest Lewiatan, twój dobry sąsiad. To jest gówno pra-, to jest gówno prawda. Załóżmy, no, może to fluktuować. Ja jestem facetem, to może nie dla mnie, ale załóżmy, jesteś babeczką, mieszkasz sobie na plaży, masz taką małą chateczkę. Przepiękna chateczka. Wychodzisz na plażę, idziesz się pobawić ze swoim lewiatankiem. No, ty na pewno jesteś szczęśliwa. Twój mąż? Wątpię. Ale tak to zwykle wygląda z sąsiadami i z listonoszami. Kobiety je lub-, ich lubią, mężczyźni nie za bardzo. Chyba że chodzi o porno. O różne rzeczy. Jeżeli jakiś Chińczyk miałby przyjść do Lewiatana, to by myślał, że to jest kurna sklep z zabawkami dla dorosłych. Ja, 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 ja w ogóle nie rozumiem. To jest Lewiatan, to jest najgorszy sklep, w jakim byłem. Tyle dni poruszałem się, żeby dojść do Lewiatana. I co? Kur... No. A puszczę wam zaraz moją wycieczkę do Lewiatana, jak ona wyglądała. Nie wiem, czy to będzie pokaz slajdów zdjęć, czy to będzie pokaz filmu, ponieważ nie wiem. Pomyślę. No. I mam dla was konkurs. Dla was konkurs. Sprzedam wam kartkę, na której napisałem piosenkę. Tą oto kartkę. Sprzedam wam takie coś. Sprzedam wam. Oddam wam, znaczy się takie coś. Zostaniecie wylosowani. Napiszcie tylko Leśnik w komentarzach. Dostaniecie takie coś. Transport będzie umowny, ale dostaniecie takie coś. Gówno, nic nie dostaniecie, żadnego konkursu nie będzie. Dobrze, to żegnam was wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, dzwońcie, dzwon, dzwonijcie, dzwo, z, z, walnijcie w dzwona, walnijcie, wa, walcie dzwona i rzućcie łapkę, zalajkujcie, tak? No. I w następnym odcinku będzie B D O S. Żegnam.
Gdzie on jest? Ty, ty. Ten pokaz slajdów, co nie? Co miał być? Weź, weź, weź go teraz puść.
Ale ty to musisz w edycji zrobić.
Jak, jak to ja mam to edytować? Ty jesteś edytorem.
No ty edytujesz odcinki.
To, to ty masz mi puścić pokaz slajdów teraz.
Dobra, ale dopiero jutro, jak to będę montował.
Jak to dopiero za jutro? Przecież to ma dzisiaj na odcinek trafić.
Ty w ogóle, kurwa, coś wiesz o świecie?
Nie. Co ty myślisz? Ja jestem studentem informatyki. Ja wiem dobrze, jak się edytuje. Wklej mi to teraz.
To tak nie działa.
Jak to to tak nie działa? Do pierdzie, czy puszczaj to.
Do Lewiatana kilometr, jeden kilometr albo więcej. Do Lewiatana kilometr, więc pierdzielaj stąd jak najprędzej. Jesteśmy tutaj co dzień, bo Sanepid wzywają codziennie. Do Lewiatana kilometr, do Lewiatana kilometr, do Lewiatana kilometr.